Witajcie. Myślałem o tym, aby ulepić bałwana, aby go potem zniszczyć i uczynić właśnie takie pokazanie z objaśnieniem, jak powinniśmy postępować, jeżeli chodzi o bałwany, jakie są w naszym życiu. Obojętnie, czy to są bałwany fizyczne, czy też chciwość, powiedzmy, tak, to jest też bałwochwalstwo, to powinniśmy zniszczyć w naszych wnętrzach, ok, pokutować z tego i tyle. Ale nie uczynię takiego filmiku, gdzie pokazuję i objaśniam, jak niszczę bałwana, ponieważ śnieg nie jest lepki tutaj, ok? Także nawet takiego małego bałwana nie uczynię, nawet go nie zniszczę, ponieważ nie da się go ulepić, ok? Ale dam taki cytat z Biblii, jak Bóg kazał postępować, jeżeli chodzi o bałwany. On kazał je niszczyć, ok? Bóg kazał niszczyć takie bałwany. Jak mówił do Izraelitów, jak mają postąpić, jeżeli chodzi o to, jak będą szli do innych narodów, tak? To mówił im, aby zniszczyć bałwany, aby to wszystko wyniszczyć, ok? Więc tak samo my w tej chwili mamy postępować i mamy zniszczyć bałwany, jakie mamy w swoim życiu. Jeżeli jesteś katolikiem, wyrzuć te figurki maryjne i je zniszcz, ok? Chętnie bym ci pokazał, jak to się robi, ale no tak jak mówię, <laughs> nie mogę ulepić bałwana, ok? Także nie będzie pokazania z objaśnieniem, ale e, zniszcz to tak, jak widzisz, że Mojżesz to powiedzmy uczynił, ok? E, to by było na tyle. E, pamiętajcie, że nie wolno kuleć na dwie strony, tak? Albo Bóg jest naszym Bogiem, albo Baal. Musimy wybrać, ok? E, ale więcej ja te, na ten temat mówię w poprzednim materiale, tak? Jeszcze jak ktoś by go nie obejrzał, to zachęcam, bo to jest szeroki temat ogólnie, jeżeli chodzi o nierząd, tak? I szeroka droga jest, jeżeli się podąża za tym nierządem duchowym albo też fizycznym, ok? Więc jak ktoś popełnia wszelkiego rodzaju bałwochwalstwo, to nie podąża wąską drogą i podąża drogą, która wiedzie na zatracenie, czyli do piekła, tak? A nikt z nas do piekła nie chce iść, dlatego, dlatego uczyniłem takie ostrzeżenie. Widzę, że jest mało komentarzy pod tamtym filmem. <laughs> Powiem wam dlaczego. Ponieważ e, wielu z ludzi, myślę, zostało przekonanych o, o grzechu, ok?
Bo mówiłem tam o wielu różnych grzechach. Myślę, że wiele, wiele osób zostało przekonanych co do grzechów, dlatego tak milczą, ok? A to bardzo dobra rzecz, ponieważ mam nadzieję, że ci ludzie poszli pokutować. Może jesteś jedną z takich osób, tak? I chwała Bogu, jeżeli pokutujesz za grzechy, jakie wymieniłem w poprzednim materiale, ok? To tyle. Dziękuję za uwagę. Zobaczcie jeszcze tutaj. Fajnie to wygląda. Tak. A nie widać za tymi kratami. Dobra, mniejsza. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.